No powiedz mi, Krysia, jak wy to robicie, że to wasze małżeństwo z twoim mężem jest takie udane? No mam na myśli to, że jak ja was widzę, to ja nie wiem, czuję taki spokój i wy tak spokojnie ze sobą rozmawiacie, bez nerwów, bez takich złych emocji. Że jak? Uważni jesteście? Kryśka, ja myślałam, że to jakieś wyświechtane słowo jest ta uważność. I ten slow life, te w ogóle te wszystkie te ruchy. Przecież to jest jakaś ściema, tego się nie da zastosować normalnie w życiu. No jak to? No co my robimy wieczorem? No wieczór to ma dużo swoich potrzeb i praw. No na przykład ja muszę sobie na Instagramie posiedzieć, popatrzeć, pogadać na Messengerze z koleżankami, muszę sobie herbatę wypić i popatrzeć na program w telewizji. No jak to, kiedy mamy czas porozmawiać? No jakoś tam się rozmawia, on patrzy na swój telefon, ja patrzę na swój, tam wymienimy co trzeba. No ale to nie zawsze się tak da, Krysia, to nie jest takie proste, bo ja mam dużo obowiązków i ja nie mam czasu, jestem zajęta, jeszcze jakieś tam randki będę sobie z Markiem urządzała. Przecież miłość to tak sama się układa. Nie sama? Nie? A u Was jest inaczej? Kto mi podpowie? Nowosielska? No dobra, może zajrzę do tej Nowosielskiej. Cześć, dzień dobry bardzo. Dzień dobry bardzo w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Ciebie wszystko w porządku, mimo tego, co się dzieje, <laughs> mimo pandemii, której mamy. Mam nadzieję, że masz się dobrze. Dzisiaj sobie troszkę o tym porozmawiamy, właśnie o tym, co się dzieje i o zbliżających się świętach, ponieważ mamy grudzień, a grudzień to jest taki czas, kiedy faktycznie ja poświęcam trochę czasu tutaj już od poprzedniego roku, jeszcze 2 lata temu, bardziej relacjom. Skupiamy się na budowaniu relacji, pogłębianiu ich, a to dlatego, że mamy święta za pasem i w święta spotykamy się w gronach rodzinnych, w bliższym lub dalszym gronie z przyjaciółmi. Ja mam grudzień zawsze wypełniony jakimiś spotkaniami ze znajomymi, z przyjaciółmi, z rodziną i w zasadzie każdy weekend w grudniu jest pod tym kątem zajęty, a także niektóre popołudnia. I dzisiaj bym się chciała skupić z Tobą na właśnie tym temacie budowaniu więzi, bo to jest bardzo istotne, zwłaszcza w tych czasach, które mamy. Ale zanim do tego przejdziemy, to chcę Ci tylko przypomnieć, że to Ty decydujesz, które kanały na YouTube się rozwijają. Jeśli lubisz mój kanał, daj łapkę w górę, zostaw komentarz, zasubskrybuj, niech moja dobra nowina idzie w świat. Mamy teraz sytuację taką, jaką mamy. No, COVID, codziennie jesteśmy informowani, jak się włączy radio, telewizję, a nawet na portal się zajrzy o liczbie nowych zakażeń, o liczbie zgonów i tak dalej. To wszystko jest bardzo przykre, natomiast warto się zastanowić, warto, żebyś się zastanowiła, jeśli na to patrzysz, jak to wpływa na psychikę, bo na pewno niezbyt dobrze wpływa. No, COVID, jak ktoś ma zachorować, No oczywiście może się izolować, unikać, aczkolwiek i ludzie izolowani, unikający kontaktu i tak chorują, więc czasami to się wydaje, że nie ma się na to większego bądź mniejszego wpływu. Może gdyby się człowiek wyizolował tak naprawdę od wszystkich, zamknął w domu na 4 spusty i nigdzie nie wychodził już od prawie 2 lat, to może by uniknął tego COVID-u, tylko, ale to i tak kurier może przyjść, czy ktokolwiek, czy listonosz. Tylko pytanie, jakby to wpłynęło na zdrowie psychiczne takiej osoby, która się totalnie wyizolowała. Już ostatnie badania, statystyki, to co się dzieje w szkołach, pokazują, że pandemia na psychikę i tę izolację niedobrze działają. Mamy teraz też konflikt na granicy polsko-białoruskiej, mamy inflację, no to wszystko razem zebrane do kupy naprawdę nie napawa optymizmem. I faktem jest też, że u nas media bardzo lubią tymi złymi newsami nas bombardować. Dzieją się cały czas dobre rzeczy, tylko to się jakoś nie przebija do świadomości, że są wolontariusze, że gdzieś to ktoś komuś pomógł, że akcje charytatywne działają i tak dalej. Trochę się za mało tego przebija. Natomiast powiem Ci ciekawostkę, czemu ja o tym mówię i czemu mnie skłoniło to do takiej refleksji. Ostatnio rozmawiałam z moim znajomym lekarzem de facto, który mieszka teraz w Bułgarii. Tam sobie kupił mieszkanie, bardzo tanio, można w ogóle teraz w Bułgarii kupić mieszkania, więc tam Polacy, z tego co wiem, inwestują. On sobie kupił to mieszkanie, naprawdę ceny są okazyjne, tak swoją drogą. I mieszka tam teraz, a jako że on pracuje zdalnie, bo on nie jest takim lekarzem, no praktykiem, tylko on dużo rzeczy naukowo robi dla uczelni, z którą współpracuje, więc on sobie tam tak zdalnie pracuje i dużą część czasu jest właśnie w tej Bułgarii, a z racji tego, że ma klimat przyjemniejszy, no to chętniej tam jedzie, bo ta witamina D3, słońce, wiadomo, to jest coś, czego teraz nam brakuje. Właśnie od listopada do lutego to są trudne miesiące w Polsce i ta sytuacja i dodatkowo pogoda, krótkie dni, klimat jaki mamy, no dodatkowo te czarne myśli napędza. No i ten mój znajomy z Bułgarii powiedział mi, że odkąd wyjechał do tej Bułgarii, jest mu lepiej, miał nadwagę, schudł 16 kilo dzięki klimatowi tamtemu, zaczął się co prawda lepiej odżywiać, ale na to jego odżywianie wpłynęło też to, że on tam dużo spaceruje, ale też nie zajada stresów. Jak w Warszawie dużą część roku przebywał, to miał stresów dużo, bo stresuje go to miasto i on te stresy wieczorami zajadał, stąd wzięła się waga, w zasadzie nadwaga. No i powiedział, że na zdrowie psychiczne tam wpływa między innymi to, że w tej Bułgarii, Bułgaria ma swoje problemy, jak każdy kraj, no kurczę, gdzie ich nie ma, życie nie jest idealne, bo człowiek nie jest idealny, ale w Bułgarii jest tak, że media mają pozwolenie na mówienie o epidemii, czyli załóżmy takie media telewizyjne, do godziny dziennie. Tam rząd wyszedł z założenia, że się ludzi nie straszy, bo Bułgaria jest bardzo nastawiona na rozwój turystyki, no i nie chce sobie pozwolić na to, żeby odstraszać cudzoziemców. Nie ma maseczek, Bo różne badania podobno pokazują, że i tak te maseczki są nieskuteczne w przenoszeniu różnych wirusów. Więc to ja mówię, co mi ten lekarz mówił i jakie mi dane cytował. Więc no, na zdrowie psychiczne to działa. U nas mamy zupełnie inną sytuację. U nas się no, bardzo, no tak powiem, że tak powiem, straszy i my przez to wszystko, co się dzieje, jeszcze bardziej nasze zdrowie psychiczne właśnie cierpi. I teraz ja bym Ci chciała powiedzieć dzisiaj, co jest takim lekiem na to zło, żeby to zdrowie psychiczne zachowywać mimo tego, co się dzieje, krzesać z siebie tą radość, mimo tego, że mamy krótkie dni, że epidemia, że inflacja, że kryzys na granicy polsko-białoruskiej. To wszystko jest ważne, ale i tak na to wpływu nie mamy. Możemy się skupić na tym, na co mamy wpływ. Ja ostatnio byłam w programie TVP Ekspres Rodzinny i właśnie mówiłam o takich nawykach na krzesanie, nawykach, które pomagają krzesać z siebie radość. I dzisiaj bym Ci chciała powiedzieć, że takim podstawowym sposobem na to, żeby w tym świecie nie zwariować, żeby zachować spokój psychiczny, zdrowie psychiczne, są bliskie, silne więzi. I niestety dzisiejszy świat wcale nie ułatwia nam, Tobie budowanie tych silnych więzi. Trochę nas oszukuje, mami nas odciąga telefonami, które coraz bardziej nas pochłaniają, szybkim życiem, no pewnie kanałem na YouTubie też, ale ja i innymi kanałami, ale wierz mi, ja się staram robić. Ale ja staram się robić tutaj dla Ciebie jak najlepsze filmy, żeby nie tracić tutaj Twojego cennego czasu. Wiesz, po co tu jesteś, mam nadzieję, że wiesz, po co tu jesteś ze mną, bo ja wiem, jaką ja mam tu misję i po co ja ten film robię. Właśnie te bliskie więzi są takim sposobem. Ale skąd biorą się te bliskie więzi w rodzinie, takiej podstawowej komórce społecznej, w której, no powiedzmy, wzrastają dzieci? Bliskie więzi biorą się z miłości. Ale jak tą miłość tworzyć? Jak tą miłość budować? Przede wszystkim świadomie. Miłość, małżeństwo powstaje na bazie czynów, działania. Zakochanie, jeśli z takim założeniem niektórzy wchodzą w małżeństwo, bo tylko dlatego, że są zakochani, zakochanie to jeszcze nie jest miłość. Zakochanie może prowadzić do miłości, aczkolwiek nie zawsze się tak dzieje. Zakochanie to są uczucia, to są emocje, które nas zalewają na początku znajomości. To jest oczarowanie drugą osobą, to jest wygląd jej fizyczny, taka przyjemność, bo przyjemnie się na tą osobę patrzy, bo ona nam się podoba. To jest radość, to są motyle w brzuchu, no to jest fala takich pozytywnych emocji, które zalewa nas, być może zalało już Ciebie, wiesz jak to jest, a może jeszcze to przed Tobą. To jest właśnie takie uczucie. Zakochanie to są uczucia, ale zakochanie to nie jest miłość. I jak budujesz świadomie związek, to warto o tym wiedzieć, a nawet jak już jesteś w małżeństwie, to warto o tym wiedzieć. Ja jestem teraz w takiej sytuacji, że z jednej strony mam na mediacji różne osoby, pary, które się pomyliły co do tego, jak wchodziły w małżeństwo. Same to mówią, one pomyliły zakochanie z miłością albo takie przywiązanie z miłością. A z drugiej strony mam w swoim otoczeniu kobiety, które bardzo świadomie podchodzą do budowania związku, do budowania miłości i poszukiwania partnera na życie, męża, i widzą wiele rzeczy. Tu warto jeszcze raz podkreślić, że miłość nie jest uczuciem. Jest sposobem zachowywania się, czyli czasownikiem. Uczucia pojawiają się po zachowaniu. Dlatego uczucie miłości pojawia się, gdy zachowania są pełne miłości. To jest właśnie miłość. Miłość to jest świadoma decyzja, to jest decyzja, którą podejmujemy, żeby kogoś kochać. I bardzo ciężko jest tutaj powiedzieć, jak ktoś ma wychodzić za mąż, brać ślub, czy kieruj się tylko sercem i kieruj się tylko emocjami, a nie bierz pod uwagę rozumu. Najlepiej, gdyby to wszystko i jedno i drugie brało pod uwagę, było brane pod uwagę. Gdy decyzja o stworzeniu trwałego związku w małżeństwie bazowała na tych obu podstawach, bo i dobrze jest, jak osoby się wzajemnie sobie podobają, jak są te pozytywne uczucia, jak jest ta przysłowiowa chemia, ale one na poziomie psychicznym też tak oddziałują ze sobą, są takimi bratnimi duszami, nie takimi samymi, bo to nie chodzi w małżeństwie o to, żeby być identycznym i też nie chodzi o to, że przeciwieństwa się przyciągają, ale powiedzmy, że jakoś dogadują się, mają wspólne wartości, jakiś wspólny światopogląd mniej więcej i na tej bazie mogą coś budować. To jest bardzo ważne. Nie jest tak, że tu czasami trochę w chrześcijaństwie się to błędnie pojmuje, w katolicyzmie, że Pan Bóg stawia nam tego jedynego i jak nam postawi, to my będziemy wiedzieli, wiedziały, że to jest właśnie ten, a nie inny. Pan Bóg wybiera nam to zakochanie i stawia nam na drodze i w ogóle jest przeznaczenie i nic więcej. Pan Bóg chce szczęścia człowieka. Chce, żeby on wzrastał w miłości, w szczęśliwości, ale on nie wybiera nam męża, żony. My sami podejmujemy decyzję, kogo my sobie wybieramy na to życie i my sami podejmujemy decyzję, że my stworzymy z nim udane małżeństwo. I ja mam takie pary na mediacji, miewam, gdzie właśnie, jak Ci powiedziałam na początku, pomyliły zakochanie z miłością i później niewiele z tego wyszło, bo wyszły za mąż, wzięły ślub te osoby i okazało się później, że ta osoba jest inna niż one się spodziewały. Jakoś tak nie umiały trzeźwo czasami popatrzeć na tę osobę i to się później pewne rzeczy rozsypały, nie układały. Albo są takie pary, kiedy były ze sobą parę lat, w liceum na przykład, przechodziły tak razem i później tak w zasadzie one nie wiedziały, na przykład jedna strona nie wiedziała, czy ona chce wychodzić za mąż za tego chłopaka swojego, czy nie chce, ale trochę rodzice naciskali, bo oni już razem zamieszkali, poszli na studia gdzieś, trochę rodzice naciskali, żeby ten związek sformalizować, no i oni tak wzięli ślub, a po roku, po dwóch okazało się, że to jednak nie jest to, że oni w zasadzie to, co ich łączyło, to jakiś sentyment, przywiązanie, gdzieś tam była przyjaźń, ale żeby to była miłość, żeby oni się tak spinali na poziomie psychicznym, dobrze rozumieli, komunikowali, to niekoniecznie. No i takie małżeństwa się też rozpadają, czego ja mam dowód na mediacji. Czy da się to uratować? No pewnie da się uratować i daje się uratować, tylko to trzeba podjąć świadomą decyzję, że się chce takie małżeństwo uratować, że się chce powalczyć i powalczyć właśnie o zbudowanie tej miłości, która nie powstała na początku. I co ja mam na myśli, jeśli mówię, że silne więzi są dzisiaj po to, żeby przetrwać ten trudny czas, czyli prawdziwa miłość, ale druga taka rzecz, która jest bardzo ważna, to jest uważność. To jest uważność w budowaniu tych więzi, o którą jest bardzo trudno. To są takie sytuacje, że na przykład decydujecie, że wieczorem, jak wszyscy jesteście w domu, to przez godzinę nie spoglądacie na elektroniczne urządzenia. Nie patrzycie na telewizor, nie patrzycie komórki. No mój kolega, który miał problem z komórką i zaglądał do niej ciągle, jak wracał z pracy, to zamiast być ze swoimi dziećmi, to zaglądał do komórki, co jego żonę irytowało. Zrobił sobie taki nawyk, że wraca z pracy, na 2 godziny telefon chowa do szuflady. I to pomogło. I stał się bardziej uważny. I wy też sobie możecie zapodać takie ćwiczenie, że przez godzinę danego wieczoru, a może codziennie przez godzinę nie patrzycie na urządzenie elektroniczne. Ta cudowna, piękna plazma, która wisi na waszej ścianie, jest zasłaniana czymś albo wyobrażacie sobie, że jej nie ma i skupiacie się na sobie, opowiadając sobie, jak minął dzień, co się dobrego, co się złego wydarzyło, można w tym czasie spożywać kolację, jakie macie plany, jakie macie marzenia, o tym w ogóle się super rozmawia w rodzinie, jak minął dzień dzieciom w szkole, w przedszkolu i tak dalej. To jest bardzo ważne. Bardzo ważny jest też taka trzecia rzecz, jeśli jeszcze Ci podpowiem, w budowaniu więzi, ten kontakt osobisty to jest coś, co teraz w czasie pandemii bardzo wielu osobom tego zabrakło, może trochę na innym poziomie, ale w rodzinie, w małżeństwie to jest bardzo ważne. Charles Dickens napisał taką książkę Opowieści o dwóch miastach i tam bardzo ładne padło sformułowanie.
Oko w oko, głos w głos, serce w serce, ręka w rękę. Tam pada takie zdanie w tej książce i ja Ci polecam Wam, abyś to zdanie zastosowała do swojego życia. Co to znaczy oko w oko, serce w serce? To są takie poziomy, kiedy jednoczysz się z małżonkiem czy nawet z dzieckiem w swoim domu i wydziela Wam się oksytocyna, bo to jest bliskość. A właśnie z bliskości bierze się hormon czułości, szczęścia też, czyli oksytocyna. I warto nad tym popracować tak, że jeśli chodzi o tę uważność teraz, że na przykład jak rano wstajecie po przespanej nocy, budzicie się i patrzycie sobie twarzą w twarz, mówiąc dzień dobry, czy całując się na dzień dobry, właśnie w łóżku, czy jak rano się rozchodzicie, patrzycie sobie głęboko w oczy, trzymacie się za rękę i tak trwacie. Można tak trwać, no wiadomo, czasem nie ma czasu na to, bo obowiązki, bo życie pędzi, ale chociaż tak odrobinę dłużej niż zwykle. Albo można też zrobić sobie takie ćwiczenie, że przytulacie się w uścisku w ciągu dnia i trwając w tym uścisku trwacie dłużej niż zwykle. To są w ogóle takie bardzo dobre ćwiczenia, które wskazują, że na to są różne też opracowania naukowe, że 5 razy dziennie, jeśli dostarczycie sobie takich uścisków i takie wytrwanie w tym uścisku chociażby po minutę, to naprawdę poziom szczęścia wzrasta. Wydziela się oksytocyna, to są zachowania pełne miłości, czyli uczucia, a z tego też bierze się miłość. Zakochanie, uczucia, zachowania związane z tymi uczuciami prowadzą do tego, że ta miłość się buduje. Mam nadzieję, że rozumiesz to, o czym mówię, że rozumiesz tę różnicę, że zakochanie może się w miłość przerodzić, ale niekoniecznie zawsze się przeradza, a miłość to jest coś więcej. I na bazie tej miłości buduje się właśnie więź, buduje się bliskość, buduje się te silne więzi, które pomagają nam przetrwać ten jakże teraz niełatwy wcale czas. Ale optymistyczne jest to, że mamy święta, Boże Narodzenie, grudzień to jest taki piękny czas, ta atmosfera świąteczna, klimat i tak dalej. Można się w tym rozkoszować, można się zatapiać i to trochę niweluje fakt, że mamy jednak najkrótsze dni w roku teraz. W styczniu już będzie ciut dłużej, ciut lepiej, bo będzie ciut dłuższy dzień, więc ja Ci jak najbardziej polecam zadbanie teraz w grudniu o taką uważność, a pal licho tam to mycie okien przed świętami i przygotowanie góry jedzenia, która później i tak się po świętach wyrzuca bardzo często albo marnuje. Pal licho to. Czasami lepiej sobie kupić pomarańcze i jakieś owoce, niż przeciążać się, zacharowywać w kuchni tylko po to, żeby uszczęśliwić później wszystkich przy stole, a ci wszyscy, którzy przyjdą na nasz obiad świąteczny, kolację, to są już często tak przejedzeni, że nie mają siły na nic więcej i to jedzenie się tylko marnuje. Także Są rzeczy ważne i ważniejsze. Oczywiście jedzenie jest też ważne, daje nam szczęście, daje nam radość, to jest taka przyjemność w życiu, ale nie najważniejsze. Duch w tym wszystkim może nas utrzymać przy życiu i przetrwać ten trudny czas. I tego Ci życzę serdecznie. I pracujemy nad więziami w grudniu, a ja pracuję nad kursem online, jak odbudować bliskość w związku. To będzie kurs dla par, które są już w kryzysie, dla małżeństw i którym nie wystarczą takie ćwiczenia, jak Ci tu podałam, tylko potrzebują czegoś więcej, żeby odbudować tą bliskość. Jeśli chcesz wziąć udział w tym kursie, dołączyć do niego, zapraszam Cię serdecznie do zapisu na mój newsletter. Tutaj podam link na dole. Osoby, które zapisane będą na mój newsletter, dostaną jako pierwsze kody zniżkowe na ten kurs, specjalne kody zniżkowe. Także to by było na tyle. Daj znać, może Ty masz inne sposoby na budowanie bliskich więzi. Daj znać w komentarzu, chętnie poczytam. Do zobaczenia. Pa!